Kolejnym często pojawiającym się pytaniem to, co mogę zrobić, mając problemy w spłacie rat leasingowych.
No tutaj pytanie nie jest takie proste jak w przypadku kredytu, bo leasing jest specyficznym długiem. Należy pamiętać, że leasing w podstawowej jego formie jest w istocie wynagrodzeniem płaconym za korzystanie z rzeczy cudzej. Tutaj to może być to samochód, albo mogą być to maszyny, urządzenia wykorzystywane w ramach działalności gospodarczej. I teraz w związku z tym, że jest to wynagrodzenie za korzystanie z rzeczy cudzej, to należność powstająca do zapłaty jest wykazana w poszczególnych okresach wynikających z umowy. I teraz w przypadku zaległości w zapłacie tych poszczególnych rat leasingowych możemy oczywiście w ramach postępowania wydłużyć terminy zapłaty tych rat, dokonać rozłożenia tej płatności, która wynika z zaległości, na większą ilość rat. No i to jest taki podstawowy zestaw czynności, które możemy uczynić w ramach umów leasingu. Istotne jest to, że w przypadku, gdy umowa leasingowa nie jest wypowiedziana, to wynagrodzenie za korzystanie z tej rzeczy, z której korzystamy, czyli z samochodu albo z urządzeń, powstałe już w okresie po otwarciu postępowania restrukturyzacyjnego, jest należnością bieżącą. A tak jak Państwu powiedziałem już chwilę temu, należności bieżące muszą być regulowane.
Podsumowując, czyli restrukturyzacja może pomóc w sprawach zaległości w ratach leasingowych, ale zależy to od specyfikacji danej umowy. Myślę, że każdy, kto się zastanawia, kto szuka odpowiedzi na to pytanie, powinien zgłosić się do doradcy restrukturyzacyjnego, który przeanalizuje stricte umowę przedsiębiorcy zawartą z leasingodawcą i oceni, co jest przedmiotem leasingu i zweryfikuje, czy postępowanie restrukturyzacyjne w tym przypadku może pomóc.
Tak w istocie jest, ponieważ każda umowa leasingowa każdej firmy leasingowej jest nieco inna. One są z jednej strony do pewnego stopnia wystandaryzowane, natomiast mamy do czynienia z sytuacją, w której leasingi mieszane są również z umowami najmu i tutaj czasami umowa najmu ubrana jest po prostu w ubranie leasingu.